Nie, musisz go... Nie ma sensu.
No macy w sumie dostaniecie. Nie, zdążysz, zdążysz. Many, co tu się robi?
Mam, ale mam lagi.
Strefy.
Ale to są typy pod nami.
Ja pierdzia.
O, ej, ja ci zaproszę, Psiejka, ja ci zaproszę za godzinę, jak będzie w przy końcu, bo my teraz gramy oddziały i nie ma miejsca, sorry, za godzinę, spoko? Za godzinę ci zaproszę.
No chłopie mi się nie stawia, ja się boję, że spadnę.
Za godzinę ci zaproszę, Psieja.
No mi
No.
Bo przecież mamy pełny oddział, no to ci zaproszę za godzinę, no weź do kogoś dołącz. A ja ci za godzinę zaproszę.
Maców.
Jo Jezu, ja mam jeszcze 2500.
Za godzinę ci zaproszę, Psieja. Poczekaj, godzinę pogra. Będzie kończy raczej papciu.
500 maców.
Chodź, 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 weź się zatrzymaj.
Jakiego rekrutacji do teamu grasz? Do tego masno? O, spadajcie, szybko.
Nie, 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 nie.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
<laughs> Spada.
Czym niby?
No bo ban spada postawił w ostatniej chwili. Bo ban spada postawił.
O.
Się robi.
O Jezu,
Ale robaki głupie nie umiem się bawić.
Ty robolu, ty.
Nie umiem się bawić, głupia ludzie.
<laughs> Parabolu.
Ty robolu, ty. Ale masz flagi. Flagi na live. Jakie lagi? Nie mam żadnych lagów.
Ludzie nie umią się bawić, muszą kolapsować. Psuć nam dobrą zabawę.
No.
Chciałeś coś zrobić dobrego w życiu i zawsze tak samo.
Ja myślałem, że... Psuć nam dobrą zabawę.
No.
Ktoś ma tu live'a.
Ja mam. Wyciszyłem już. Na telefonie będę sprawdzał. Nie ma lagów, jest dobre, kurde. Nie ma lagów.
Ej, a ja myślałem, że ty, Marcel, ja myślałem, że dostałeś tym launchpadem.
No właśnie nie. <laughs> Jak to mówiłem, chciałem uratować. No.
Kurde.
Rolex.
Zapis already got to the time. Masz lagi. Jakie lagi?
W ogóle byliśmy top 3.
To ty masz lagi. Sieja. Ja nie mam lagów, ja mam 30 pingu normalnie.
Top 3 byliśmy XD beka.
Nie mam lagów żadnych. Kurde. Jakie lagi? Ja. Co z tym laptopem, że on się nie chce wyłączyć?
Stary lagi.
No wyłącz się.
Głupi jesteś.
Dobra, wyłączył się.
Kurde, nie wierzę w tą grę, no. No ale to za bambole, no musiały nas kolapsować, no. Jak można tak bardzo psuć zabawę, no?
Właśnie nie, to takie kidy pewnie. Se grają w tego Fortnite'a, to nie wkurza.
Powiedział kakao. Po czym
No i co, że...
Ej, dobra.
zjadł kanapkę.
Też zaczynam daily.
Co zjadłem? Co zjadłem? No.
Też zaczynam daily live.
Ki teraz.
Ez?
Nie, co ci się wzięło, że niby kanapkę jem.
Dobra.
Nie wiem, lubię życie.
<laughs> XD.
O, mam 8 level, S.
Ja idę sobie mac rozbierać.
Ej, mam pytanie, czy ten bug tutaj działa cały czas?
Jaki?
Ten na XP?
Nie, właśnie. Możesz sobie polecieć, zobaczyć.
Ty, many. Many. Halo. Kakao.
Co?
Kaka Marcel. Kaka Marcel.
Kaka.
Halo, byku.
Kaka.
Kaka. A on ma awka chyba, bo on nie wyskoczył.
Papa. Papa.
On nie wyskoczył.
Papa.
Czego się kurwa trzesz?
<laughs> On
To ja. <laughs>
chyba... No. Mój kolega nazywa u siebie w chacie, że kibel to i to, i że idziesz to i to ja.
To i to i.
No bo w chacie chyba to i to ja takiego.
To ja. Ej, no, nie ma tu nic fajnego.
Kto mi coś napisał? Nara. No dobra, za godzinę ci zaproszę, nara.
A co?
Co nic, psie ja piszę.
A czemu za godzinę?
No bo mamy pełny oddział. Chyba że chcecie kreatywa grać.
Ej, przypał, jestem awkiem. Jest ja mam robić, mam puścić lobby?
O kurde, nie, dobra, lagi mam, oczywiście.
Ja mam 60 pingu, co jest mega zaskakujące.
A ja mam 55. S z tobą?
No ale ja mam 58 i co? I gówno. <laughs>
No kurde, ale to jest dobre. Ale to jest pyszne.
Co jest pyszne? Co jest pyszne? No mów.
Makaron normalnie z kurczakiem.
Ble, mięso je.
No, a jak mam... A czemu ma być niedobre? Wszystko co jest, wszystko jest dobre, nie? Tak było, nie zmyślam.
Nie wiem, ja dzisiaj mięsa nie jem.
Ja tam do was na swoje base nie mam zamiaru w sumie wchodzić, chyba że wziął auto.
Ej, ja mam pomysł. Ja bym... A mam szczelinorybkę, S?
Jaką masz rybkę?
Ja pierdzielę.
Szczelinorybkę.
A, szczelino rybkę.
Czekajcie chwilę.
Szkoda, że ja wcześniej nie złowiłeś tej rybki.
No.
Bo ona by nam się bardzo przydała, bo byśmy wtedy nie dostali obrażeń z wysokości.
No bo wcześniej nie łowiłem. Ale wcześniej to wiesz.
No wcześniej, no.
Wcześniej to nie... Wcześniej to ja nie miałem za co. W sensie nie to, że nie miałem za co, tylko nie łowiłem wcześniej.
Ej, cześć, to poleciałem sobie na przyjemne i nikogo tu nie ma.
Ez?
Teoretycznie wygrałem miejscówkę. Solo na składy. S?
Wygrał miejscówkę solo na składzie. Czemu mi nic nie wyłowiłem? W sensie pokazała mi się animacja, że coś łowię, a nic nie wyłowiłem.
Bo nie umiesz.
Ej, co to jest? Rybka punktu zerowego.
S? No to to jest jak ten kamyczek.
Ona... Czyli co ona robi? Leczy?
Nie.
Jak ją zeżresz, nie? I klikniesz dwa razy spację, to masz taką jakby teleportację, nie wiem jak to nazwać.
To się wtedy teleportuje.
To ja będę Endermanem.
No taki boost ma.
Aha, XD, Psiejka się obraził, że go nie zaprosiłem, no.
Dobra, mam pierwszą... Ej, chłop... Ej, no, cicho! Ja mam już pierwszą apteczkę.
Od niech nie spami, kurde, ten...
Ej, dobra, jadę do was, jak to?
Jestem najszybszym, jestem szybszy niż Sonic.
Jak szef.
Sonic. Jestem najszybszym człowiekiem na świecie.
O, co za chłop, mnie będzie teraz spamił.
No to go wycisz. 200 IQ. Ale nie, tyle nie masz.
Ale po co mam wyciszyć telefon, jak mi ktoś będzie dzwonił i nie widział nawet.
No to wycisz se... Mózg se wycisz.
A może konwersację wyciszyć?
No w sumie.
Właśnie.
Ale czajcie to, że chłop się obraził, że ja mu mówię, że tego zaproszenie za godzinę czy dwie, jak się będzie kończył.
Mam dwie szczeliny rybki, S.
Bo nie moja wina, że no chcemy sobie oddziałki chyba pograć, czy nie?
Ej, wiecie co? Ja mam od drugiej do trzeciej.
A wiecie
Ja
No, od drugiej.
co?
pierdzielę!
No i pewna osoba mówiła, że kakao ma małego, ale nie wiem, czy to prawda. Ale chyba prawda.
To jest.
Ale chyba
Dużego,
No raczej prawda.
prawda.
dużego, dużego.
O mój Boże!
Ale ja mówię o kanapce, ty zboczeńcu.
Mam... Ej, czaisz to? Dachowałem Cadillaciem.
To trzeba mówić dużo, a nie dużego. Nie.
<laughs> Ja mam dużo dużych rzeczy.
Mi w oponę strzela.
<laughs> Ja mam dużo dużych rzeczy, coś.
To stakujcie. O fuck, typa mam.
O fuck. O nie.
Joby umarł.
O nie. O byś umarł. Ale chłop go wyjaśnił.
A, leży.
Ez?
O nie! Na Tiltedach jest bardzo dużo osób, uciekam.
Aha, to jest cały oddział.
Ej, bo ja mam tutaj jeszcze 4 szalone rybki, <laughs> a nie mogę je wziąć.
Pomóż mi. Ja mam cały oddział
No to go zabij,
No
na głowie.
no to są...
spoko, ja mam trzy oddziały. Gonią mnie autem.
A, leży jeden.
Wow, ale jesteś spocony 0, 0, totalne 0, 0, nic.
Leży trzech.
Napocona mama. Co?
No ale to nie są boty. To jest najgorsze.
To brzmi jak reklama.
<laughs> Pełna, a nie, nie, nie.
Masz napoconą mamę? Kup jej
Napocona mama.
Ale fajna, fajna, fajna taka jest, takie są fajne.
antyperspirant.
Co jest?
Dobra, ej, mam...
Co z tobą?
Powiedzieć wam coś? Mam 3 apteki.
Co jest tobie tak, ty?
Co ja?
Mam 4 apteki.
Czy to czujesz?
Ej, ludzie.
Lećcie, chłopie.
Lećcie, no, +1.
Mam
Ej, gdzie wy jesteście?
4 apteczki.
Czemu mnie zostawiliście?
Używam jednej.
O, idę do ciebie! Znaczy jadę, Cadillaciem się żem w drzewo wdupił.
A! Wpadną do mnie, rany.
Mam 4 apteczki. Używam jednej.
O, idę do ciebie!
Wyłącz tego live'a, bo ci matka zbanuje.
Dobra. Muszę jeszcze raz odpalić tego live'a, bo się obraz.